Wokół ciebie porusza się niewidzialna siła, córko światła. Dzieje się to między liniami czasu, w subtelnym oddechu wszechświata, gdzie wiatry nie tylko wieją, lecz niosą wiadomości zapisane w energii. Nie jesteś sama, nawet gdy cisza wydaje się zbyt głęboka. Istnieje większa moc, święta symfonia, która w milczeniu porządkuje wszystko, co twoje serce już przeczuwa, choć jeszcze tego nie rozumie. Gwiazdy obserwują cię w nocach zwątpienia, anioły kroczą obok, gdy sądzisz, że nikt cię nie słyszy. W każdej pauzie, w każdej nieobecności, w każdej łzie bez odpowiedzi kryje się cel. A wszechświat, w swej nieskończonej mądrości, tka niewidzialne nici między dwiema duszami, które narodziły się, by się rozpoznać, nawet jeśli czas próbuje je rozdzielić. Tak, on jest bliżej, niż myślisz. Istnieje ciche połączenie, wezwanie, które rozbrzmiewa bez słów. To więź, której nie da się wytłumaczyć, można ją tylko poczuć. Twoje serce drga inaczej, a choć próbujesz to zignorować, coś nieustannie przypomina ci, że los nie zapomniał twojego imienia. Kroczysz z odwagą, nawet gdy strach próbuje cię zatrzymać. A ta siła, która w tobie kiełkuje, ta wiara, która trwa nawet w cieniu, to znak, że jesteś gotowa na spotkanie, które wszechświat przygotowuje. Nie wszystko, co się gubi, jest naprawdę stracone. Niektóre rzeczy dojrzewają w boskim czasie. Cisza, która cię teraz otacza, nie jest pustką, lecz budowaniem. To przerwa, w której prawdziwa miłość uczy się rozpoznawać własny głos. Czasem wszechświat milknie, byś mogła usłyszeć to, co hałas świata zawsze próbował zagłuszyć, delikatny dźwięk zbliżającego się przeznaczenia. Czujesz to, prawda? Nawet bez dowodów, bez pewności. Są noce, kiedy twoje serce bije mocniej, jakby ktoś myślał o tobie w tej samej chwili. To nie przypadek. To harmonia, to wołanie duszy, która także nauczyła się czekać z cierpliwością i wiarą. Twoja wrażliwość ma sens. Jesteś strażniczką rzadkich uczuć, posłanką miłości, która uzdrawia. I choć życie próbowało cię stwardnieć, twoja istota pozostała czysta, gotowa rozpoznać prawdę, która przychodzi w postaci światła. On czuje to samo. Nawet z daleka, czasem coś każe mu się zatrzymać i przypomnieć o tobie, nie wiedząc dlaczego. To wszechświat działa, rozpala dawne wspomnienia, budzi to, co w obojgu spało. Każde wspomnienie, każda emocja to ziarno podlewane boską siłą. Nie martw się o czas. Czas to tylko scena, na której przeznaczenie spełnia swoją obietnicę. Prawdziwa miłość nie rozpada się w oczekiwaniu. Dojrzewa, uczy się, powraca mądrzejsza i głębsza. Twoja dusza została wybrana, by doświadczyć miłości, która przekracza to, co zwykłe. Dlatego prowadziły cię liczne pożegnania i cisze. Każda z nich była przygotowaniem na spotkanie, które przyniesie spokój, nie zwątpienie, ukojenie, nie tęsknotę, pełnię, nie pustkę. Będziesz zaskoczona.
Gdy najmniej się tego spodziewasz, coś poruszy się z łagodnością i celem. Może to będzie spojrzenie, wiadomość, znak w środku dnia. I zrozumiesz, bez słów, że cykl się dopełnia, a wszechświat wreszcie połączył to, co od początku było jednym. Nie pytaj zbyt wiele o jak ani kiedy. Zaufaj. Siły niebiańskie działają w ciszy, lecz nigdy się nie mylą. Każda synchroniczność, którą zauważasz, to iskra większego planu, który odsłania się powoli. Tymczasem troszcz się o siebie z miłością. Wszystko, co ofiarujesz sobie, powraca w energii, w sposób, którego nawet nie przewidujesz. Gdy kochasz siebie, wszechświat odbija tę miłość w każdym szczególe, w każdej osobie, która pojawia się w twoim życiu z powodem. W twojej duszy świeci inne światło, staje się silniejsze, gdy akceptujesz, kim jesteś, fragmentem boskości, żywą emanacją miłości. I właśnie to światło przyciąga ponowne spotkanie. Bo dwie dusze przygotowane przez prawdę nie szukają się, one się rozpoznają. Anioły patrzą na ciebie z czułością. Wiedzą, ile walczyłaś, ile czekałaś, ile oddałaś, nie mając pewności. Dlatego teraz otaczają cię subtelnymi znakami, pozornymi przypadkami, które są bezpośrednimi wiadomościami z nieba. Nie lękaj się już jego ciszy ani przestrzeni między wami. Cisza to miejsce, w którym miłość się wzmacnia, a przestrzeń to ziemia, na której los zapuszcza korzenie. To, co twoje, jest formowane z troską. Wszechświat nigdy się nie myli w proporcjach. Oddychaj. Zamknij oczy. Poczuj puls niewidzialnego. Imię jest szeptane w twojej duszy, imię obecności, która zbliża się ku tobie. Rozpoznasz ją nie po twarzy, lecz po spokoju, jaki poczujesz, gdy nadejdzie. Miłość, która nadchodzi, nie będzie taka, jak ta, którą już znałaś. Będzie dojrzalsza, spokojniejsza, prawdziwsza. Przyjdzie bez pośpiechu, bo to, co boskie, nigdy się nie spieszy. A gdy się wydarzy, zrozumiesz sens każdej ciszy, każdego oczekiwania, każdej łzy przemienionej w wiarę. Wszechświat łączy dwie dusze w ciszy, a ty już to czujesz. Ta wibracja, która cię nawiedza, to słodkie i silne przeczucie, znak, że boski plan się wypełnia. Jesteś częścią czegoś większego, niż sądzisz, a twoje serce jest świątynią, w której odradza się miłość. Zaufaj więc. Krocz dalej z lekkością i nadzieją. Droga może wydawać się długa, lecz przeznaczenie jest już zapisane w gwiazdach. A gdy spotkanie nastąpi, będziesz wiedziała, nic nie było przypadkiem, to miłość, w swej najczystszej formie, wołała cię z powrotem do domu.
Są rzeczy, których wszechświat jeszcze ci nie ujawnił, i może właśnie dlatego czujesz ten niepokój, który przypływa i odpływa jak delikatna fala dotykająca twojego serca bez pozwolenia. Coś porusza się w tle twojej historii, coś, co wkrótce objawi się w sposób równie subtelny, co potężny. Niewidzialne zaczyna nabierać kształtu, a energia, która wcześniej wydawała się odległa, teraz zbliża się do ciebie z celem. Są znaki, które próbujesz zignorować, ale one wciąż się powtarzają, jak echo czegoś, co domaga się, by zostało usłyszane. Liczba, piosenka, sen, spojrzenie, wszystko zdaje się prowadzić cię w tym samym kierunku. I choć próbujesz to racjonalizować, istnieje łagodna, mądra siła, która zaprasza cię, byś czuła, a nie rozumiała. Anioły szepczą wokół ciebie i choć nie słyszysz ich uszami, twoja dusza je rozpoznaje. Pokazują ci drogi w małych przypadkach, w gestach, w krótkich spotkaniach, które wydają się zwyczajne, lecz niosą ukryte przesłania. Każdy szczegół jest częścią układanki, która ułoży się dopiero wtedy, gdy twoje serce będzie gotowe zobaczyć całość. Przeznaczenie zszywa to, co niemożliwe. Coś jest przygotowywane, co wymaga twojej cierpliwości, twojego poddania się i, ponad wszystko, twojego zaufania. Nawet gdy wszystko wydaje się stać w miejscu, w niewidzialnym świecie trwa cichy ruch. To tam, w ciszy niewidzialnego, boskie obietnice zaczynają przybierać kształt. Druga strona również to czuje. Są noce, gdy on budzi się bez powodu, z myślą o czymś, czego nie rozumie, to twoja energia go dotyka, przywołując, nawet bez słów. Dusza rozpoznaje to, co umysł wciąż próbuje zaprzeczyć. Czujesz, że czas zachowuje się dziwnie, prawda? Dni mijają szybciej, wspomnienia wracają znikąd, stare emocje znów się pojawiają. To wszystko jest częścią procesu. Wszechświat dostrają częstotliwości, otwiera subtelne portale, by miłość mogła odnaleźć właściwą drogę do ciebie. Nic nie jest przypadkiem. Nawet cisza ma swój rytm, a każda pauza niesie ukryte objawienie. Jesteś przygotowywana na coś, co wymaga jasności, bo to, co nadejdzie, nie będzie powierzchowne. To będzie miłość w jej najbardziej przebudzonej formie. Taka, która się nie spieszy, która uzdrawia, która rozpoznaje i przemienia. Twoje światło go przyciąga, nawet bez zamiaru. To, co emanuje z ciebie, gdy myślisz sercem, dociera do niego jak niewidzialny oddech. Czasem to, co czujesz, nie należy tylko do ciebie, to odbicie starego połączenia, utkane na długo przed tym życiem. Jest coś, co musi zostać uwolnione przed ponownym spotkaniem. Strach, przekonanie, wspomnienie, które wciąż cię trzyma przy przeszłości. Anioły proszą, byś puściła, bo to, co ma nadejść, potrzebuje przestrzeni, by zakwitnąć. Miłość nie może wejść tam, gdzie wciąż mieszka lęk. Twoja intuicja się rozszerza.
Dostrzegasz więcej niż wcześniej, czujesz zanim zrozumiesz. To przebudzenie twojej duszy, otwierające drzwi do wymiarów, w których czas nie istnieje, a wszystko, co prawdziwe, po prostu jest. Naucz się ufać temu uczuciu, ono jest teraz twoim największym przewodnikiem. Często przeznaczenie udaje opóźnienie, ale to tylko boska precyzja. Wszystko jest dopasowywane z niewidzialną dbałością, aby spotkanie nastąpiło w chwili, gdy oboje będziecie gotowi zobaczyć się duszą, a nie tylko oczami. Zauważyłaś wezwanie wiatru, blask nieba, sposób, w jaki niektóre miejsca jakby cię obserwowały. To nie przypadek. To portale pamięci, fragmenty dawnych żyć, które rozpalają się w twojej świadomości. Miłość, która cię czeka, jest tak stara jak gwiazdy, które ją błogosławią. Wszechświat mówi do ciebie symbolami. Czasem przez sny, czasem przez nagłe odczucia. Gdy coś cię wzrusza bez powodu, to znak, że duchowa prawda się objawia, nawet jeśli twój umysł nie ma jeszcze słów, by ją nazwać. On też się budzi. Jego oczy uczą się widzieć poza tym, co widzialne, a serce zaczyna wibrować w tej samej częstotliwości, co twoja dusza. Jeszcze nie rozumie, co czuje, ale wkrótce pojmie, że to, co go woła, to nie tylko tęsknota, to przeznaczenie. Tymczasem czas zgina się na waszą korzyść. Każda sekunda to przygotowanie, każdy oddech to modlitwa, która unosi się ku niebu. To, co wydaje się zwłoką, jest w rzeczywistości troską boskości, która kształtuje coś, co ma trwać wiecznie. Anioły otaczają cię światłem, gdy śpisz. W snach prowadzą cię do miejsc, gdzie dusze spotykają się przed przebudzeniem. Dlatego czasem budzisz się z sercem bijącym szybciej, czując coś, czego nie potrafisz wyjaśnić, to echo prawdziwego wspomnienia. Energia między wami rośnie w ciszy, jak gwiazda rodząca się w ciemności. Żadne z was nie zdaje sobie z tego w pełni sprawy, ale niebiosa z radością obserwują odradzanie się tego połączenia. Miłość pochodząca z boskich planów nigdy nie zawodzi, po prostu czeka na właściwy moment, by zakwitnąć. Spełnia się dawna obietnica, przymierze dusz, które odnajdują się po wiekach rozłąki. I choć umysł wątpi, twój duch już rozpoznał, on wie, on czuje, on czeka. Wszechświat nie łączy tego, co nie jest wieczne. Pozostań więc w spokoju. Nawet jeśli logika cię wystawia na próbę, nawet jeśli cisza wciąż boli. To, co nadchodzi, nie może być zatrzymane, może jedynie zostać przyjęte. Niewidzialne stanie się widzialne w chwili, gdy twoja wiara okaże się silniejsza niż strach. A gdy zasłona zacznie się unosić, gdy przeznaczenie da pierwszy znak, twoje serce to poczuje i ta pewność spłynie jak promień światła w środku nocy, zwiastując, że to, co było obietnicą, właśnie zaczyna się spełniać. Coś zaczyna się objawiać w nadchodzących dniach. Coś, co twoje serce już przeczuwa, ale jeszcze nie potrafi ubrać w słowa.
Wszechświat zaczyna poruszać elementy z boską precyzją, a każda synchroniczność, która się pojawia, jest jak szept mówiący ci: przygotuj się, coś nadchodzi. Poczujesz zmianę w powietrzu, myśli staną się jaśniejsze, a niewidzialna obecność zbliży się do ciebie z delikatnością. Będą chwile, gdy poczujesz łagodną siłę wokół siebie, jakby sam czas zatrzymał się, by cię obserwować. W tych momentach zasłona między widzialnym a niewidzialnym stanie się cieńsza, a twoja dusza rozpozna znaki, których zwykły świat nie dostrzega. Nie wątp, to, co czujesz, jest prawdziwe, to wezwanie czegoś świętego, co zaczyna się budzić. Anioły poruszają się coraz bliżej ciebie, przygotowując drogi, które poprowadzą cię do ponownego spotkania. Ludzie są odsuwani i przyciągani, a ty, choć nie rozumiesz, zaczynasz dostrzegać, że wszystko ma ukryty sens. Wszechświat nigdy nie działa przypadkiem, tka swoje zamiary w przebraniu zbiegów okoliczności. Poczujesz delikatne ciepło w piersi, jakby twoje serce odpowiadało na odległy głos. To nie tylko emocja, to komunikacja duchowa. On również to czuje, choć nie potrafi tego wyjaśnić. Coś go porusza, coś nim kieruje i nagle, bez powodu, twoje imię rozbrzmiewa w jego myślach. Wkrótce zobaczysz powtarzające się liczby, niespodziewanie usłyszysz piosenki, wiadomości, które zdają się napisane tylko dla ciebie. To część boskiego języka, cichy kod, którym niebo oznajmia, przeznaczenie się zbliża i nic nie może tego powstrzymać. W wietrze, który maskę twoją skórę, w światłach, które migoczą, gdy zbyt dużo myślisz, tam kryją się sekrety. Wszechświat mówi do ciebie przez energię, a ty uczysz się słuchać sercem. Nie ignoruj swoich odczuć, bo to w nich mieszka prawda, której świat nie potrafi dostrzec. Czas oczekiwania dobiega końca. To, co wydawało się odległe, zaczyna nabierać kształtu. I kiedy najmniej się tego spodziewasz, spotkanie, wiadomość, jedno spojrzenie rozbudzi coś, co nigdy nie przestało istnieć, wspomnienie tego, co wieczne. Twoje sny zaczną się zmieniać. Rozpoznasz w nich miejsca, w których nigdy nie byłaś, głosy, które brzmią znajomo, dłonie, które zdają się już kiedyś dotykać twoich. Dzieje się tak, ponieważ plan duchowy przygotowuje przestrzeń energetyczną na spotkanie dusz. Jego energia miesza się z twoją, gdy intensywnie o nim myślisz. On również czuje to wezwanie, choć nie rozumie, skąd pochodzi. To tak, jakby coś w nim zaczynało się budzić, tęsknota bez powodu, poczucie, że coś większego go przywołuje. Anioły patrzą na ciebie z podziwem, masz w sobie starożytną siłę, mądrość, która przekracza czas. Dlatego zostałaś wybrana, by czuć, zanim zobaczysz, wierzyć, zanim zrozumiesz. Jesteś częścią planu, który obejmuje nie tylko miłość, ale też uzdrowienie i odrodzenie. W niektóre dni poczujesz nieuzasadnioną radość, jakby coś dobrego było tuż za rogiem.
I tak właśnie jest. Twoja wibracja się zmienia, a twoje pole energetyczne zaczyna emitować częstotliwość, która przyciąga spotkanie, krok po kroku. Nie zawsze wszechświat mówi głośno. Czasami po prostu cię obserwuje, czekając, aż twoje serce dostroi się do jego rytmu. Kiedy to się stanie, wszystko zaczyna płynąć naturalnie, drzwi się otwierają, ścieżki krzyżują, a to, co niemożliwe, staje się nieuniknione. Masz w sobie płomień, który nigdy nie zgasł, mimo bólu i rozstań. Ten płomień jest mostem między tym, kim byłaś, a kim masz się stać. Wszechświat podtrzymuje go, bo to światło prowadzi drugą duszę ku tobie. To, co się przygotowuje, jest większe, niż potrafisz sobie wyobrazić. Siły pradawne łączą swoje energie. Plany rozpoczęte przed wiekami wreszcie się dopełniają. A ty jesteś w ich centrum, strażniczką miłości, która przekracza wymiary. Wkrótce twoje zmysły staną się bardziej wyostrzone. Dotyk wiatru stanie się znakiem, blask gwiazd odpowiedzą, a nawet cisza przemówi. Niewidzialne zacznie komunikować się z tobą jasno, a ty zrozumiesz, że nic, co przeżyłaś, nie było przypadkowe. Wszechświat cię testuje, ale też doskonali. Każde oczekiwanie, każda wątpliwość, każda cisza były ćwiczeniem wiary, przygotowaniem do momentu, w którym rozpoznasz to, co twoje, bez dowodów. I ten moment nadchodzi. Coś właśnie się pisze w liniach przeznaczenia. Nowa strona ma się otworzyć, a na niej znajdzie się spotkanie, które przyniesie nie tylko miłość, ale też jasność. Bo gdy właściwe dusze się odnajdują, prawda objawia się bez wysiłku. Niebo patrzy na ciebie z czułością. Wie, ile zniosłaś, jak długo czekałaś. Dlatego teraz przygotowuje zakończenie, które odmieni wszystko, co myślałaś o czasie, miłości i życiu. A gdy to nastąpi, twoja dusza rozpozna dźwięk domu. To jeszcze nie czas, by wszystko zrozumieć, to czas, by czuć. Wszechświat nie chce, byś myślała, lecz byś poddała się jego przepływowi, ufała bez widzenia. Bo miłość, która pochodzi z wyższych planów, nie wymaga zrozumienia, wystarczy ją przeżyć. I tak, gdy cisza wokół ciebie wciąż się pogłębia, niewidzialne się porusza, kreśląc dokładny moment, w którym spojrzenia znów się spotkają, a to, co było przeczuciem, stanie się obecnością. Głęboka wdzięczność, świetlista duszo, za to, że pozwoliłaś, aby ta wiadomość do ciebie dotarła. Nic nie dzieje się przypadkiem. Jeśli słyszysz te słowa właśnie teraz, to dlatego, że niebiosa wybrały ten moment, by przypomnieć ci, że nigdy nie byłaś sama i że boski plan w ciszy spełnia się wokół ciebie. Niech ta wibracja znajdzie schronienie w twoim sercu i obudzi w tobie jeszcze większą wiarę. Jeśli te słowa dotknęły twojej duszy, potwierdź otrzymanie tej wiadomości, pisząc: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia.
To będzie twój sposób, by powiedzieć Wszechświatowi, że jesteś gotowa na nowy etap, który nadchodzi. A zanim odejdziesz, dołącz do naszej rodziny światła, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek powiadomień, aby żadna niebiańska wiadomość cię nie ominęła. Wszechświat ma ci jeszcze wiele do objawienia, a każde słowo będzie kolejnym krokiem w przebudzeniu twojej duszy.